Witajcie w kolejnym odcinku zakładania mojego akwarium dwieście pięćdziesiąt litrów marki Oase. I tu mi się urodziło w głowie, to mi się rodzi w głowie to akwarium już chyba ponad rok czasu, że ja tu chcę zrobić. Pierwszy plan to było, tak jak mówiłem w pierwszej części, takie a la Iwagumi z roślinami, takie coś styl brazylijski. Potem urodziło mi się w głowie, że zrobię las w słoiku, las w słoiku, las w akwarium. I nawet sobie, słuchajcie, przygotowałem nowość z ProGrow, taką korę. To jest chyba dębowa kora, z tego co kojarzę. I to można uformować takie pionowe drzewa idealnie pasujące do tego zbiornika. Mam tej kory pięć sztuk, więc zrobiłbym z tego pięć fajnych, grubych jakby dołów drzew, nie? Ale mówię, to będzie zbyt proste, to za szybko ja to zrobię, więc sobie wykombinowałem w mojej głowie, że może zrobię takie wejście do lasu czerwonego kapturka. Tutaj zobaczcie, jaki jest kawał. Że to będzie taka brama. O, coś takiego. A z tyłu w tle drzewa. No nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Dzisiaj mam niedzielę, wolne popołudnie, więc sobie będę tu dłubał. Jakoś mi się nie śpieszy, nie? To nie jest tak, że ja dzisiaj muszę ten hardscape zrobić. Mogę się tu pobawić dobrych parę dni. Nawet tydzień się mogę bawić. A zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam serdecznie na film z moich zmagań z lasem w akwarium. Kanał sponsorują Tetra, między innymi producent pokarmów, Aquel, producent między innymi filtrów akwariowych oraz sklep internetowy i stacjonarny Trzmiel. I co ja tu dzisiaj mam do zbudowania naszego zbiornika? Gdzieś w garażu znalazłem Yokuchi, Yokushi, nie wiem jak to się wymawia, na pewno ktoś mnie zaraz poprawi, e, lawę do podniesienia tyłu. Mam żółty piasek z ProGrow, fajny kolor. Mam żwirek, mam pięć takich kor, mam korzonki, mam jeszcze w garażu ze dwadzieścia kilo dragonów, mam z dwadzieścia kilo stenerów, no mam wszystko co potrzeba, bo to chomikowane przez lata. Mam tam jeszcze w akwarium też z pięć opakowań żwirku, ale teraz tak myślałem przez chwilę, czy może ten żwirek zrobić w plastiku, no ale mówię, nie no, bzdura. Więc mam, słuchajcie, worek na cebulę. Serio, najzwyklejszy worek na cebulę kupicie wszędzie. Proszę bardzo, docinacie jak chcecie. Najtańsza opcja, no możecie oczywiście bagi takie akwarystyczne kupować, czterdzieści razy droższe od tego, a ja mam coś takiego. Zenon Cebulak ma worek na cebulę. Do klejenia klasyka, super glue w żelu, to akurat e, mikro, mikrob lift, nie, mikro, jak to się czyta? Mikro B lift. Dobra, mikrob lift, nieważne. E, super żel, <laughs> super glue w żelu. Mam też ten bardzo fajny klej wyglądający jak silikon, co się naciska.
I to po prostu się skleja. Z tego co słyszałem, to trzeba po prostu zużyć. Nie, nie można zużyć połowę. Chociaż nie, to, to było w tubce się, z, jak nie zużyliście, nie zużyliście wszystkiego, to zasychało. Tu okej. No ja i tak to pewnie zużyję, bo to największa zabawa tym kleić. Może nawet przykleję do szyby, będę sobie potem czyścił, zrobię sobie inaczej. A co? Mam, słuchajcie, święto akwarysty. Mogę się cały dzień wygłupiać i bawić, a jak mi kleju zabraknie, to sobie po prostu dokupię. No to lecimy dalej z tematem. Od czego by tu zacząć? Ciężko to będzie nagrać, bo będziecie widzieć moje plecy. No na pewno najpierw muszę to rozłożyć i właśnie teraz dopiero widzę, że Zenek, nie wyczyściłeś przedniej szyby, jak widzowie będą coś widzieć. I fajnie, że nie obciąłem sobie drucików, mogę sobie lampę podnieść, żeby było wygodnie wpychać mi tam te różne korzonki. Ale dobrze, najpierw trzeba się zająć tym tyłem i tym żwirkiem. Tutaj będzie podłoże całkowicie jałowe, ale mamy troszeczkę tej podsypki. Nie wiem, to jest taka podsypka w sumie pod podłoże aktywne, tam jest lawa, jakieś kawałki podłoża, no jakieś takie cuda. I powiem wam, trochę ciężko się to wsypywało. Najlepiej było, jakby były dwie osoby, jedna wam trzyma ten worek, wy przysypujecie. Tutaj na przyspieszeniu dwa tysiące procent nie widać, jak połowa wypada mi na, <laughs> na podłoże. I pięknie zobaczcie, jaką mam packę do piasku. Z Qualdropu jeszcze nową, nierozpakowaną, idealnie nadaje się większa powierzchnia do ścierania, nie? Super. Obraz mi się zacina, bo nagrywam dźwięk do filmu i tak chciałem na bieżąco komentować, ale mi się tnie przy przyspieszeniu właśnie dwa tysiące procent komputer nie wydala, no ale w każdym bądź razie przesypuję wszystko do tych woreczków. Tak samo gradacja tego żwirku no troszeczkę za mała, przesypywało mi się trochę przez ten worek na cebulę, ale się udało. Mogło być trochę, trochę tego więcej i wiecie, o czym zapomniałem? Jak zawsze zapomniałem o bakteriach. Zawsze pamiętam, żeby na dół pod podłoże wysypać bakterie. Takie wiecie, to jest nowoczesne, wszyscy tak robią, a Zenek zawsze zapomina i nic się nie dzieje. Ale tu miałem na uwadze, żeby to zrobić i potem nawet mi się przypomniało, ale i tak zapomniałem. Dobra, tutaj podwyższenie. No i spróbujmy zrobić coś z tej kory. Z tej kory to by było fajnie zrobić taki las sekwoi w sumie, wiecie, takie grube korzenie. Tu próbowałem to zabudować, ale jak się tak próbuję to nałożyć na gotowy korzeń, to trzeba być Johnem Smithem, czy Joshem. No, wiecie, ja i moja pamięć do nazwisk. On to fajnie w Aqua Show kleił, a ja chciałem być taki sam, ale widać do mistrza to mi dużo brakuje. Tu sobie wymyśliłem, że może coś takiego, nie? To już wyglądało nawet całkiem spoko, ale za chwilę Pewnie zmienię zdanie. Dobra, tutaj to wejście, ten kurde bolec mi tu nie pasuje, więc ja za chwilę udam się do garażu sobie po prostu to obciąć. O, właśnie, już obcięte. Nie, to jest inny kawałek. Próbuję też zamaskować tą technikę, nie? Tutaj generalnie cały ten film to są moje przymiarki. On tam będzie trwał szesnaście minut, z czego ja piętnaście się męczę, jak to ułożyć. Mam nadzieję, że to kogoś zaciekawi. Wiecie, każdy korzeń można obrócić na dziesięć sposobów. To jest tak zwany trzy D, H D F, pięć D. Można to poprzekładać, także z tych samych korzeni można zrobić dwa akwaria. Zaraz zobaczycie, ja ułożę raz, a potem będę to przekładał i wyjdzie mi coś innego. No i tak stwierdziłem, że może z lewej strony takie chciałem zrobić taką bramę. Wiecie, żeby boki były zabudowane, a środek, żeby był otwarty. Tu nie będzie dużo ryb, także jakby się ktoś przejmował, gdzie ryby będą pływać, to jest bardziej akwarium pod widoczek niż, niż rybcie. Rybcie to nawet jeszcze nie wiem, jakie to będą pływać. Zastanowię się później. No i tutaj kombinuję, jak koń pod górę, jakby to sobie przyczepić. Oczywiście jak zawsze nie podklejałem ProGrow, więc mamy tutaj takie, wiecie, jak to się mówi, inteligentny marketing zaszyte. Co to jest? Nie no, żartuję, po prostu tego nie obciąłem. No i tak właśnie teraz stwierdziłem, że to chyba jednak ta kora mi się tu nie przyda. Ja postanowiłem, że z tej kory zrobię sobie ten las, bo zawsze chciałem mieć, ale w mniejszym jakimś zbiorniku, może dla bojutka coś tam zrobię w małej kosteczce. Taki jeden, jedna kora to będę miał piękny korzeń na środku akwarium. No a tutaj kombinuję. W sumie miałem, miałem dużo tych korzeni, ale na tego, co ja tu potrzebowałem, to jednak za mało. Więc po prostu przekładam z miejsca na miejsce. Przykładam, co można zrobić. Każdy, wiecie, robi według siebie. Ja do końca nie byłem z tego zadowolony, nie? Bo w głowie miałem mieć las, a wyszło, wyszło jak zawsze. No ale tutaj taki wstępny koncept, żeby tył był wysoko. Z prawej strony taki duży korzeń rozkładający się w dół, a z lewej jakby gałęzie do góry. No coś takiego. To żadna, wiecie, żadna akwarystyczne te, jakiś styl, to taki styl Zenona, nie? Nawrzucać po prostu badyli. Dobra, zabieramy to, bo jednak muszę sobie podsypać podłoża tego mojego żwirku. I to wiedziałem, żeby to dodać te bakterie. No i oczywiście zapomniałem. I tutaj jak wysypałem te, ten żwirek, zobaczcie, on jest prawie czerwony, nie? On jest taki pomarańczowy. No ciekawy kolor, strukturka taka spoko. Oczywiście nic nie płukałem, więc będę musiał się zastanowić, jak to tutaj wystartować, żeby nie było mleka, ale już mi coś chodzi po głowie. Może zrobimy ciemny start, w sumie nigdy nie robiłem. Zazwyczaj robię suchy, żeby nam rośliny, rośliny się zaklimatyzowały, zaczęły rosnąć bez wody, ale tu może zrobimy coś innego. Dobra, poszedłem do garażu w międzyczasie, bo mam trochę dwadzieścia kilo. To są e, dragony, ale darki, czyli ciemne dragony. No i tutaj mój dwuletni klej, który mi spadł na podłogę, się połamał, nie mogłem go odpalić, bo się ta główka ułamała.
Co nie było zbyt dobre, bo nie miałem jak tego uruchomić, nie? A jak już nacisnąłem, to leciało cały czas. No ale dobra, udało się to pokleić, to się tak potem pozasłania. Bardzo fajny klej. Wygodny, nie? Bo jednak super glue, gazety, pety czy tam wata, no różne są techniki klejenia. To to jest dużo wygodniejsze. Nigdy nie kleiłem tego tak, żeby to zaraz zalać wodą. Zawsze to jednak czekało jeden dzień, więc nie wiem, czy to można od razu zalewać. Pewnie można, nie? Musicie sprawdzić sami. Dobra, zasłaniamy technikę. Mam nawet gdzieś aluminiowe te wloty, wyloty, nie aluminiowe, stalowe, ale mówię, jak ja to przykryję, to mi to nie przeszkadza. Potem przetestujemy te nowe wyloty oazy, czy one działają. Na pewno zajdą glonem, nie? E, tutaj coś mnie poniosło z tym dolnym korzeniem, jeszcze z tym kamyczkiem, ten to jeszcze spoko, ale generalnie w drugą stronę to powinno być. Wiecie, inaczej się na to patrzy z góry, bo ja to powinienem tak, coś przyłożyć, oddalić się i popatrzeć, czy pasuje do reszty. A ja tu na jolo lecę ładnie, po, poplamiłem właśnie klejem szybę. Super, nie? <laughs> Zejdzie za chwilę, mam nadzieję. Całe łapy miałem. Całe łapy miałem w podłożu i w kleju i powiem wam, że mogłem to zrobić w rękawiczkach, bo teraz mam paznokcie jak normalnie mechanik samochodowy. Po tej podsypce. No tutaj betonujemy, tak, czyli ja to sobie zasypuję jeszcze żwirkiem, żeby się trzymało. No i generalnie takie przymiarki, pucle H D w trzy D, co komu tutaj pasuje. Duże te korzenie były i takie mało wygodne. Znowu ja jakoś wolę duże niż z małych coś lepić. Tu na przykład zamieniłem już miejscami, nie? Tu zupełnie inny korzeń tam powinien być na tył, dlatego mi nie pasuje. No i teraz przekładamy, co by tu zrobić. Może jakieś takie przedłużenie. Tył mi dalej nie gra. Tutaj ta lewa strona. O, może to. Tak. Jeszcze się przez chwilę, wiecie, zastanawiałem, czy nie użyć tej kory, ale to bym musiał wszystkie te korzenie tak fajnie zabudować. Mam taki plan właśnie, żeby było duże drzewo, ładny brzuch Zenek, wciągnij go do filmu. Ładny, żeby to po prostu wyglądało jak las, nie? Teraz to wyszła jakaś taka, nie wiem, las, ale na pustyni w Kansas. Nie, w Kansas nie. <laughs> Nie wiem, gdzie są te pustynie w Stanach, nie? Ale to taki wyszedł mi krajobraz jak z tego, ze Strusia pędzi wiatra. Kto wie, niech napisze, co to tam, Wielki Kanion, czy gdzie to tam leży. No to mi tu w ogóle nie gra. E, tak samo, wiecie, na początku chciałem tak, żeby te korzenie dotykały bocznych, bocznych ścian, tylko potem pomyślałem, to nie jest akwarium konkursowe, że ja zrobię zdjęcie i je rozwalę, tylko ja je będę musiał czyścić i serwisować. E, więc musiałem się tak starać, żeby nie dotknąć tymi korzeniami szyb akwarium, żeby dojść tam po prostu czyścikiem. Oczywiście jeszcze klej nie wysechł i właśnie to sobie rozwaliłem.
W ogóle inna perspektywa jest na akwarium, jak się patrzy z góry. A ja w ogóle w sumie nie kontroluję, jak to wygląda z waszej perspektywy. Teraz tak się przyglądam, nie? Ale umówmy się. Korzenie to jest tylko stojak na roślinę. Więc ja tutaj po prostu naładuję całą masę epifitów. No bo jednak podłoże jałowe. Damy sobie tutaj mikrozorium, damy sobie bolbitis, damy sobie bucków, to już chyba nawet nie mam. Damy anubiaski i może po, posadzę tam Staurogyne repens. No i dobra, piaseczek też nie płukany, trochę się zakurzyło, wysypałem w jedno miejsce, no to teraz sobie porozkładam do tyłu. Nawet fajnie, że to podłoże tak wysoko poszło do tyłu. Na, na tą tylną, na ten żwirek dam leciutką warstwę, taką naprawdę minimalną, tylko żeby przykryć żwirek, bo może jednak tam coś posadzę z korzeniami, nie? Bo tak wiecie, do epifitów na korzenie to nie ma problemu. Nie? Tak samo też staram się tego piasku, żeby nie było jak na dużo z przodu, żeby nie zrobiły się strefy, strefy beztlenowe. Tak samo pamiętam o tym, żeby ta pierwsza linia tego piasku była równiutka od linijki, bo to się zawsze wszyscy moi znajomi śmieją, że a, zrobiłeś równo linię, tak, tu dwa centymetry, tu dwa centymetry, jak zrobisz z jednej trzy, to się tak nie robi. Pamiętajcie, akwarium robicie dla siebie. No, jak się komuś nie podoba, to niech sobie włączy telewizor i poogląda, co tam lubi, nie? Takie coś tu sobie wymyśliłem. Przełamanie korzenia, no i jednak plan był taki na początku, że tu w ogóle nie będzie skał. No ale jednak za mało miałem tych korzeni, żeby zrobić bez skał. Nawet przez chwilę myślałem, żeby tu nie zrobić jakichś czarnych wód, nie? Bo tu w sumie same korzenie, piaseczek. Ale nie, ja jednak wolę trochę jaśniej. Teraz podklejam superglue bez jakichś tam, wiecie, wat czy, czy papieru. Po prostu próbuję to skleić, zasypuję piaskiem, robię taki betonik. No i takie coś mi wyszło na pierwszy dzień. No i powiedzmy szczerze, nie byłem zadowolony. No i na drugi dzień przytargałem sobie takie mniejsze smaczki. Nawet nie wiedziałem, że mam to w garażu, nie? To ze dwa lata tam leżało. Pierw u mnie w domu, w piwnicy, potem w garażu. Jednak się przydadzą, że takie miałem. Sobie posortowałem te dragony, bo jednak te, te dwadzieścia kilo, które mam, to są takie wielkie. A to ma być tylko dodatek. Tak samo niefortunny coś ten kamyczek z lewej strony. Ale coś go tu zaraz będziemy rzeźbić. Starałem się też, wiecie, żeby układ, te zwoje, słoje, te dziurki były w jedną stronę. No ale to się tak łatwo mówi. Ja to bardziej chciałem, żeby mi pasowały te kamienie jak pucle, niż, niż żeby idealnie wszystkie te wycięcia były. No ale coś takiego, no jest trochę lepiej. Ale umówmy się, ja mam zawsze tak, że jak założę akwarium, to dziesięć minut później stwierdzam zawsze, zawsze jeszcze nie było, żeby mi się podobało i to jest to, to jest super. Nie, ja jak zawsze zrobię akwarium, to w sobie spoko, zrobiłem, jest okej, ale nie podoba mi się, <laughs> już bym zmienił, nie? Tak samo to takie mam mieszane uczucia. No tych, wiecie, te szpary, te dziury, to się tym w ogóle nie przejmujemy, bo tam sobie nawpychamy epifitów, bo tego w ogóle nie będzie widać. A jak jeszcze rośliny ruszą, to w ogóle zasłonią to wszystko.
Że to jest, tak jak mówiłem, stojak na rośliny. Tutaj jeszcze smaczki z przodu. Nie miałem za bardzo co dać do tyłu, bo tak, zostały mi tylko wielkie dragony. Korzeni już nie miałem w ogóle. Zostały mi te smaczki, więc taki jest plan, że może ja tam faktycznie posadzę staurogynę z tyłu i zrobi się taki ala trawnik, tylko ta staurogyna to raz mi rośnie, raz nie rośnie. To taka, dowiedziałem się, że to trudna roślina. Ja pamiętam, jak miała w, w Buckarium jeden zero, nie w Buckarium, w Kiryskarium po prostu dwadzieścia centymetrów ta roślinka, no ale nic. No takie coś urzeźbiłem. Tak to wygląda. W kolejnym odcinku zrobimy sobie zalewanko i może faktycznie ten ciemny start, bo tu będzie dużo śluzowca. No i z tylnym tłem też to tak wygląda. No dobra, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!